Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Życia na Filipinach. Ja nazywam się Rafał Baran i zabieram Was dzisiaj na miasto, w Dumaguete, w środkowej części Filipin. Zaczynajmy! Jak już pewnie wiecie, albo jeszcze nie, chciałbym Wam bardzo serdecznie podziękować, ponieważ nasz kanał właśnie minął pięćdziesiąt tysięcy, a w zasadzie dzisiaj albo jutro rano minie chyba pięćdziesiąt jeden tysięcy subskrypcji, co jest naprawdę dla nas ogromnym szokiem. Jeszcze raz oficjalnie dziękuję Wam z całego serca i oczywiście zachęcam nowe osoby, które jeszcze nie subskrybują kanału, do kliknięcia tego magicznego dla nas przycisku i zostania naszym subskrybentem. No bo oczywiście Was to nic nie kosztuje, a jak widzicie, nam to sprawia ogromną przyjemność i naprawdę widzimy, że kanał się rozwija. Ale wracając, słuchajcie, do dzisiejszego odcinka, e, <laughs> w sumie jest sobota, miałem dzisiaj nie nagrywać nic, e, miałem, <laughs> miałem w ogóle inne plany. Głównym moim planem było to, żeby się pobawić z Emilią, spędzić z nią trochę czasu, e, ale oczywiście, jak to wszystko bywa, nigdy nie może by iść po naszej myśli. I niestety, parę godzin temu mm, mamy tam taką mał-, taki mały remont, można powiedzieć, e, z boku budynku. I najprawdopodobniej, ale nie obwiniam oczywiście tego, tego, tego pana, który to zrobił nieprzypadkowo, najprawdopodobniej uszkodził kabel od internetu. Akurat to jest takie połączenie, które idzie od głównego routera do tego routera do góry, gdzie mamy tam normalnie już rozprowadzony internet. I to jest kabel około trzydziestometrowy niestety. Więc, e, no, internet przestał działać, sprawdzałem, czy to przypadkiem nie końcówki. No ale ten kabel, słuchajcie, to jest naprawdę kabel, który już od, e, chyba pięciu lat tam wisi. I to dosłownie jest na zewnątrz, e, bez żadnej ochrony, więc to szlag go dosłownie mógł trafić, e, z różnych powodów. No a ta osoba, która tam coś robiła, jakieś remonty i go przekładała ten kabel, delikatnie mu pomogła. Najprawdopodobniej. No bo to by był naprawdę dziwny zbieg okoliczności. No a tutaj nasz ulubiony barber, w którym byliśmy ostatnio. No więc <clears throat> muszę iść do miasta i kupić nowy kabel i go zmienić. Więc zabieram was na wycieczkę po Dumaguete. Jest sobota, więc powinien być mniejszy ruch dzisiaj, uliczny. E, może coś ciekawego zobaczymy. A na pewno wam pokażę, jak wygląda sklep komputerowy. E, zobaczycie, co tam można kupić, bo na pewno będziemy szukać. I ciekawy też jestem, czy w ogóle od ręki dostanę kabel trzydziestometrowy. Nie wiem, tak strzelam, że trzydziestometrowy. Jak będzie gotowy kabel trzydziestometrowy, to go kupię. Jak nie będzie gotowy kabel trzydziestometrowy, no to poproszę, żeby, nie wiem, dosztukowali mi jakiś taki kabel. Co prawda, no nawet nie muszą końcówek zakładać, bo końcówki mam w domu.
Więc i zaciskarkę tak samo, więc mogę to wszystko sobie sam zrobić jako sieciowiec. Ale, ale no zobaczymy, co będą, jakie będą opcje, co będą mieli. W sobotę to naprawdę, słuchajcie, przyjemnie się chodzi po mieście, bo <laughs> no praktycznie w ogóle nie ma ruchu. A tutaj nasz taki mały sklep zoologiczny, który jest na rogu. Ma trochę ptaków, parę rybek. Taka ciekawostka. A po lewej stronie, słuchajcie, e, główny komisariat policji w Dumaguete. On się znajduje w centrum. I tam z tyłu są takie jakby tymczasowe areszty. Te dosłownie te klatki, które widzicie. Wiem, to wygląda naprawdę przerażająco, ale niestety tak jest. A tutaj jest wejście do głównego komisariatu. Niestety miałem przyjemność tutaj być już kilka razy. Nie polecam. Tak samo widziałem już te tymczasowe areszty. Też nie polecam. Jeżeli ktoś myśli, żeby coś głupiego zrobić na Filipinach, to uwierzcie mi, poszukajcie sobie, jak więzienie wygląda na Filipinach i wtedy wam to już chyba, no to chyba najprostszy sposób, żeby sobie to wybić z głowy. Bo też czasami mam wrażenie, że wszyscy myślą, że to jest dobry kraj, żeby uciec i mieszkać na Filipinach, bo tutaj tak naprawdę jest takie niby bezprawie, czy coś, coś w tym rodzaju. Słuchajcie, nic bardziej mylnego. Naprawdę na Filipinach, jeżeli złapią cię za coś, albo nawet będzie za tobą list gończy, to wylądujecie w takim właśnie, takiej klatce, a później w więzieniu na długi, długi okres, bo nikt się nie będzie spieszył z waszą deportacją. Więc to tak tylko ostrzeżenie dla tych, którzy chcą tutaj przylecieć i będą myśleli, że będą wolni. Dobra, główne skrzyżowanie mamy. Tutaj chyba wszyscy czekają na jedzenie, bo jedna z bardziej popularnych e, takich sieciówek z kurczakami. Bardzo tanie i naprawdę bardzo dobre. Jak zawsze kolejka tutaj jest. Kiedyś starałem się od nich zamówić, to powiedzieli mi, że mogę przyjść za dwie godziny, bo mają tyle zamówień. Naprawdę, szok. Niedowierzanie, że aż takie, takie miejsca z dobrymi cenami tak się dobrze sprzedają. Zresztą jakby, jakbym nie powiedział, to wydaje mi się, że na Filipinach to chyba najwięcej się sprzedaje właśnie kurczaka. Wszyscy zawsze kurczaki jedzą. Oczywiście te kurczaki nie są takie duże jak w Europie, no więc może są bardziej naturalne. E, czy są drogie? Też bym powiedział, że drogie, no bo to co chwilę coś wszystko rośnie. Cena za wszystko dosłownie rośnie w oczach. Hi, hello.
Sige, ma'am.
Cable?
How long, sir, you need?
thirty meters.
thirty meters. Uh, thirty meters. This one, sir. We have cut six and cut five E.
Cut six, I need a...
Yes.
Pila? How much?
Uh, I will check the price, sir.
Okay. You have an Ethernet uh, cable tester?
Uh, we don't have, sir.
No, you don't have.
Do you have one hundred, um, one hundred, one hundred peso?
Przyznam się, że jestem trochę zszokowany, że udało mi się kupić kabel trzydziestometrowy w pierwszym sklepie. Bo to jest ogólnie sklep, w którym nigdy niczego nie ma. Niby jest bardzo dużo rzeczy, a... ale zawsze są te rzeczy powielane, czyli na zasadzie jest pół szafek jednego produktu. Tak przynajmniej na Filipinach się zawsze upycha półki. Zresztą ja już na to tłumaczyłem wiele razy, że w porównaniu do Polski to Filipiny są no naprawdę bardzo z tyłu. Ja słuchajcie, wybieram się jeszcze do jednego takiego sklepu e, z elektroniką, z komputerami, bo chcę zobaczyć, czy przypadkiem nie mają testera takiego do sprawdzania sieci, którego można kupić tutaj na miejscu, bo to jest taki bardziej zaawansowany już sklep i tam rzeczywiście jest dużo więcej rzeczy, e, ciekawszych rzeczy. No i zobaczymy. Zresztą wejdę do środka, to też wam pokażę, jak ten sklep wygląda, bo on został w ogóle przeniesiony z innego miejsca w takie miejsce, gdzie mają dwa razy więcej miejsca i dwa razy więcej produktów powrzucali teraz. No to jest taki sklep dla typowo informatyków, tak jak dla mnie, więc jak pewnie wiecie, że to jest, pewnie rozumiecie, że to jest mój, jeden z moich bardziej ulubionych sklepów. Tylko że chyba się pomyliłem i on jest na innej ulicy. Co jest? Tak, na pewno się pomyliłem. Dobra, musimy iść naokoło jeszcze raz. No bez kitu. Szukam tego sklepu od piętnastu minut. Ale znalazłem, jest. <laughs> Naprawdę mieszały mi się te uliczki już wszystkie tutaj. Proszę, idziemy. No i słuchajcie, pewnie zapytacie się, czemu pokazuję wam tego typu sklepy. No, odpowiedź jest bardzo prosta. Ja uwielbiam tego typu sklepy, bardzo się interesuję informatyką, a dodatkowo chciałbym wam pokazać właśnie, jak wygląda elektronika na Filipinach. Bo każdy pewnie myśli, że można kupić wszystko i wszędzie. I pewnie tak można zrobić, ale online. Natomiast jeżeli pójdziecie do jakiegoś większego sklepu komputerowego, to przeważnie tam będzie tylko i wyłącznie kilku producentów i z tych producentów po prostu możecie wybierać. Wyjaśnię wam to na prostym przykładzie. Zwróćcie uwagę na to, jeżeli pójdziecie do sklepu komputerowego w Polsce, to tam pewnie dostaniecie wszystko od ręki. I to już nawet nie mówię, że wszystko, ale na przykład jeżeli będziecie chcieli wybrać laptopa, to dostaniecie opcję z dwudziestu czy trzydziestu różnych firm i różnych modeli. Na Filipinach raczej czegoś takiego nie będzie. Będziecie mieli tylko i wyłącznie kilku tak naprawdę przedstawicieli. Przeważnie będzie to um, Dell albo Lenovo, które jest chyba najbardziej popularne, ewentualnie jakieś Acery, nawet czasami gamingowe, gamingowe. Ale to nie znaczy, że wszystkie inne modele są dostępne. To już trzeba szukać specyficzne sprzęty na stronach internetowych i dopiero wtedy zamawiać. A to się oczywiście wiąże z dostawą, która też już wielokrotnie tłumaczyłem, na Filipinach nie jest taka szybka jak w Polsce. Tutaj czasami na paczkę trzeba czekać nawet do dwóch albo trzech tygodni.
żeby na przykład paczka przyszła z Manili na jakąś malutką wyspę. Oczywiście no, lokalizacja tutaj dużo robi, jeżeli mieszkacie w stolicy Filipin, no to będzie to dużo, dużo szybciej, no ale jak już mieszkacie na jakiejś bardzo małej wyspie, daleko oddalonej, no to naprawdę czasami do trzech tygodni. Osobiście unikam kupowania rzeczy w stacjonarnych sklepach, no ale tutaj już nie miałem wyboru. Musiałem ten kabel kupić jak najszybciej i też od razu już przeszedłem się z wami po sklepach i kupiłem dodatkowo ten tester do sprawdzania kabli internetowych, bo akurat chyba tego tylko i wyłącznie w moim zestawie mojego mechanika, elektronika brakowało. Ale coś, co zwróćcie uwagę, co jest bardzo ciekawą rzeczą, od czasów już pandemii, która była, bardzo często w sklepach można widać całe zestawy do rozmów, które, do rozmów, czyli słuchawka z mikrofonem. Na Filipinach tak samo. I to nie tylko nawet od czasu pandemii, ale zwróćcie uwagę na to, że na Filipinach jest bardzo dużo różnego rodzaju centrów obsługi klientów, czyli call center. I te call center korzystają z tego typu zestawów. Oczywiście każdy musi mieć, tak samo każdy też, kto pracuje zdalnie z Filipin. Dlatego dawniej tego oczywiście nie było. Teraz zwróciłem uwagę, że każdy sklep ma naprawdę bardzo dużą sekcję poświęconą temu tematowi, czyli właśnie właśnie słuchawkom z mikrofonem i już nie ma problemu, żeby to kupić. A jeszcze parę lat temu naprawdę były ogromne problemy. Zresztą nawet jeżeli popatrzymy na Filipiny, jak się rozwijają w tym kierunku właśnie informatycznym, co ja z mojej strony jako no, w tym pracuję, to mogę to powiedzieć, to osiem siedem lat temu, będąc w takim sklepie w Dumaguete, to dosłownie były trzy laptopy na krzyż, bo wtedy akurat kupowałem jednego z laptopów. Nie było nic ciekawego do wyboru, naprawdę bardzo słabe laptopy, takie po prostu podstawowe i no, nie było w czym wybierać, dosłownie. Ktoś pomyślał, że można kupić router, czy można kupić jakiegoś switcha na przykład sieciowego. Praktycznie zapomnijcie, to po prostu nie istniało w Dumaguete. Wszystkie takie rzeczy trzeba było zamawiać online. A teraz ogromna sekcja wszystkiego, routerów, switchy, kabli, nawet od ręki. W tym sklepie, w którym byłem drugim, tak samo można było kupić nawet kable na metry jakiejś innej jakości, no ale ja już kabel swój kupiłem, więc tutaj już tego nawet nie, nie szukałem. No słuchajcie, mission complete. Tak, udało się nawet tester kupić. Tylko jedyne, co mi tam nie pasuje, to to, że jest na dziewięciowoltową baterię, ale chyba mam taką akurat w domu, więc sprawdzimy. Ten tester kosztował naprawdę dwieście peso, to jest mały wydatek, a chcę tak z ciekawości sprawdzić, czy ten stary kabel, zanim go jeszcze wyciągnę, czy to na pewno jest kabel. Czy to nie jest router, ale dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć procent to jest kabel. Na przyszłość się przyda, jak będę u kogoś jakąś sieć tutaj robił albo inne rzeczy, no to zresztą takie kable, takie testery zawsze się przydają. Tak samo mam swoją nawet zaciskarkę do tych końcówek, więc będzie kompletny już zestaw.
Poproszę kawę z mlekiem.
Coffee with milk, please.
Yeah, yeah. Hot. I jeszcze to jedno ciastko.
One more cookie. One more.
No więc słuchajcie, czas na kawę. A jak czas na kawę, to i czas na naszego sponsora, który dzisiaj sponsoruje tą kawę. Vasco Translator. Widzieliście przed momentem, jak działa to urządzenie. Jest naprawdę rewelacyjne. Działa, słuchajcie, w ogromnej liczbie języków. Tłumaczy bardzo szybko, z, z jakiego języka na je, jaki język chcecie. Korzystałem z tego już w Europie, skorzystałem z tego na Filipinach i działa zawsze rewelacyjnie. Ale co najważniejsze, nie potrzebuje, słuchajcie, połączenia z internetem. To urządzenie nie jest podpięte do internetu, a działa i tak przez internet, chyba bodajże w stu krajach. Coś po prostu niesamowitego. Link do tego urządzenia macie oczywiście w opisie ze specjalną zniżką. Tam dowiecie się dużo więcej na ten temat. A ja się zabieram za kawusie i ciasteczko. Tak jakby ktoś pytał, to z ciekawości zapłaciłem za to wszystko dwieście dziesięć peso. Za takie duże ciastko i tą kawusię. I naprawdę ciastko jest rewelacja. Muszę tu częściej przychodzić na ciastko. No dobra, kawusia zaliczona. Więc mogę wracać do domu, żeby podpiąć ten nowy kabel, przetestować ten stary kabel, czy działa. Zresztą pokażę wam, jak to wygląda, bo to oczywiście też jest ciekawy temat. Jak dla mnie, wiecie jak to mówią, szewc bez butów chodzi i tak samo informatyk, bo po prostu tam jest zrobione to tak na, no bardzo na odwal się. Nie jestem z tego dumny, ale wtedy nie było innej możliwości, tylko trzeba było to po prostu na szybko podpiąć. Więc zrobiliśmy, zrobiłem tak jak tylko mogłem. No i tak działało, działało do tego czasu, do dzisiaj. No i trzeba poprawić. No dobra, słuchajcie, ja już wróciłem do domu i chciałbym wam coś pokazać, bo nie wiem, czy wiecie, ale jak takie testery w ogóle działają. No może wam się kiedyś przydać w życiu. Jakby ktoś potrzebował kabel sprawdzić. Ogólnie chodzi o to, że ten tester jest tak jakby w dwóch kawałkach. Wkładacie baterię do jednego urządzenia i jedno podpinacie do jednego końca, a, a, a drugie podpinacie do drugiego końca sieci, kabla. Oczywiście ja teraz tutaj to mam w jednym miejscu i jeszcze jedną ręką to robię. No i teraz po prostu włączacie test. I tak naprawdę każdą parę przewodów sprawdza po kolei. To jest bardzo proste urządzenie, tutaj nie ma, oczywiście są takie testery dużo lepsze, które pokazują nawet transfer, jakieś tam inne rzeczy, wartości, opory, ale mi w zupełności coś takiego wystarczy. I to kosztowało tylko dwieście peso, więc chyba taniej nawet niż w Polsce. W Polsce też coś takiego miałem.
No ale ogólnie kabel działa. To jest ten trzydziestometrowy, który kupiliśmy przed momentem. Dobra, czas go założyć, albo w ogóle pierwszy sprawdzić tamten stary kabel. Jeżeli ktoś ma jeszcze wątpliwości na temat tego, jak się człowiek poci na Filipinach, no to powiem wam tak, że wróciłem do domu i dosłownie e, napiłem się wody i wszystko normalnie z nóg mogę zbierać. Tak to mniej więcej wygląda na Filipinach. No dobra, słuchajcie, chwila prawdy, włączamy. No i co jest? Zawiesiło się. No nie działa. Coś jest ewidentnie nie tak z kablem. To w ogóle chyba miało być... Jest wyjście ewakuacyjne. Przynajmniej tak mi się wydaje. No lejżesz. I just take this upstairs. No dobra. Już zdecydowanie lepiej. A, ogólnie problem jest taki, że ten router to jest chyba tylko do stu megabitów. My mamy szybszy internet i na dole szybciej działa niż tutaj. Um, więc ja ogólnie muszę ten router wymienić, pewnie zrobię to na dniach. No i jeszcze sobie zerknijcie, mam swój termometr podpięty tutaj. Na zewnątrz w cieniu, uwaga, w cieniu trzydzieści dwa stopnie, na zewnątrz dwa, y, w środku, teraz jak klimatyzację włączyłem, dwadzieścia siedem, a wilgotność taka jak widzicie. Chociaż nie wiem, czy to się dobrze odświeża, ale no, mniej więcej jakoś tak powinno być. No i słuchajcie, to już będzie koniec tego odcinka. Dziękuję wam bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że podobało wam się to, że tak trochę pokazuję bardziej nasze prywatne życie, co na ogół robimy. No bo poza pracą, zabawą z dzieckiem, e, zabawą z żoną, <laughs> to ja nie mam nic innego do roboty, tylko chodzę po prostu do miasta i muszę jakieś rzeczy pozałatwiać. A że no, jakby nie było, jestem jedynym mężczyzną obecnie w naszym domu, który musi niestety wszystko ponaprawiać, szczególnie sieci internetowe. Także dziękuję za oglądanie, dziękuję, że byliście z nami. Zapraszam was na kolejny odcinek już za kilka dni.